Witaj, witaj mój świecie, witaj przyjacielu, przyjaciółko moja. Zatrzymaj się na Twojej drodze codzienności. Usiądź wygodnie. Zamknij swoje oczy i połóż swoje dłonie na kolanach. Przytul teraz do swojego serca z tym, czym przychodzisz dzisiaj. I poczuj, jak wtulasz się w ramiona wszechświata, w ramiona drzew. Wszystko, co złe, oddaję Matce Ziemi. Wszystko, co złe, niech w dobro się zmieni. Pamiętaj, wszystko zaczyna się od naszych myśli. Bądź asertywny. Być asertywnym to mieć świadomość. Być asertywnym to być wiernym sobie. Być asertywnym to budować poczucie własnej wartości. Być asertywnym to dbać o siebie. Być asertywnym to koncentrować się na obranym przez siebie celom. Być asertywnym to mieć wewnętrzny i zewnętrzny zamiar i urzeczywistniać je w swoim życiu. Przytul je teraz do serca i poczuj głębię swojego jestestwa, głębię swoich myśli i intencji.
Pomyśl, jaka jest Twoja intencja i utul swą intencję miłością i wdzięcznością. Pomyśl, że miłość jest w Tobie i płynie w każdą komórkę Twego ciała, Twego życia. Przypatrz się swojej intencji i pozwól je wejść do swego życia, do swojej codzienności. Uwolnij uśmiech, serdeczność, wdzięczność, radość, wdzięczność, miłość i piękno, które jest w Tobie. I ciesz się życiem, bo życie masz jedno. Zobacz, niedaleko Ciebie płynie rzeka. Cudowne wodospady Twej miłości płyną ze źródła rzek. To życie, to miłość. Moje życie jest pełne miłości. Jeśli czujesz cokolwiek innego, to rozpuść to miłością i oddychaj. I powtórz za mną. Mój świat troszczy się o mnie i wie, co dla mnie najlepsze. Mój świat troszczy się o mnie i wie, co dla mnie najlepsze. Powtarzaj to często i zrozumiesz, co znaczy być silnym.
Nic nie musisz udowadniać sobie. Nie obwiniaj się. Wyznacz drogę swej wewnętrznej przestrzeni emocjonalnej. Zaakceptuj swoje wszystkie słabości i powtórz ze mną. Jestem świadomy swych niedoskonałości. Pokochałem siebie takim, jakim jestem. Jestem świadomy swych niedoskonałości. Pokochałem siebie takim, jakim jestem. Jestem mądrą kobietą. Jestem mądrym mężczyzną. Jestem cudownym człowiekiem, który nie powtarza swych błędów. Wiem, jak kochać i śmiać się. Bo zaznałem smutku i przygnębienia. Poczułem nienawiść przez złe traktowanie. Wyznaczyłem swoje granice i będę szanować ich do końca mego życia, bo będę szanować siebie i drugiego człowieka. Pozwól sobie być dobrym. A teraz otwórz swoje oczy. Spójrz w niebo, jakby lustro. Spójrz w siebie i powtórz, jak wspaniale kochać siebie, a przez to kochać innych. Jak wspaniale być dobrym człowiekiem i to dobro siać innym. Jak wspaniale być wdzięcznym i wdzięcznością przymnażać obfitość i radość. Jak wspaniale być sobą i pozwolić być innym innym.
Niech się dzieje i darzy wszystko, co najlepsze przed Tobą. Spójrz w niebo i zaufaj, bo Twój świat wie, co dla Ciebie dobre i troszczy się o Ciebie każdego dnia. Mój świat troszczy się o mnie i o Ciebie. Niech się darzy.